Ostatnio wiecie co? Wprowadziłam do swojej pielęgnacji jedną dużą zmianę. Od miesiąca albo nawet ponad miesiąca używam antyoksydacyjne serum wyrównujące, czyli po prostu 15% witaminę C z Baseclava. Wcześniej musiałam witaminę C wycofać, ponieważ wprowadzałam retinol. A przy wprowadzeniu retinolu na samym początku unika się wiecie, wszelkich podrażnień. No ale teraz już wracam do witaminy C. Moja skóra zawsze jest bardzo taka właśnie uspokojona, ukojona. zarobiście dochodzi do siebie i ma takie piękne, jakby rozjaśnione glow, wyrównany koloryt, kiedy stosuję witaminę C. No i witaminę C nakładam na dzień, dlatego że ona jest zarombistym antyoksydantem i można powiedzieć, że tak jakby rozszerza jeszcze ochronę SPF. -a. Ta witamina C będzie zarąbista dla cery mieszanej tłustej, ponieważ jest taka bardzo lekka i żelowa. I mimo że to jest 15%, to ja zaczęłam ten produkt używać od razu z bomby codziennie, bo po pierwsze mamy tutaj taką trochę łagodniejszą pochodną witaminy C. A po drugie wiedziałam, że moja skóra uwielbia, uwielbia witaminę C i na pewno od razu zarąbiście zareaguje. Kurczę, ja mam tak stary menel, co nie? Czekajcie, idę się czegoś napić. O oh, kurczę, Może teraz będzie lepiej jakoś. Przepraszam, jeszcze na początku zapomniałam o tym wspomnieć, że to serum pokazuję wam we współpracy z Baby Labem I do tej współpracy dostałam też dla was kod zniżkowy na minus 20%. Kod to po prostu Agasawa. Więcej informacji macie na dole w opisie. No a ja, jak już serum mi się wchłonęło, przechodzę do SPF-a, czyli do lekkiej emulsji ochronnej, też z Basic Cluba, którą już właśnie kończę. Jestem absolutnie. Zakochana w tym SPF. -ie. Na dłonie i odsłonięte części ciała nakładam jogurtowy SPF z koresa. Espera, achei muito a imagem da hora. Ostatnio były trochę w komentarzach, komentarze? Nie wiem. uwagi, o, uwagi do mojej osoby, że w ogóle nie pokazuję foodholi we vlogach, No co ja oczywiście opisałam, że nie pokazuję foodholi, ponieważ ja osobiście nigdy nie oglądam foodholi. Na co pojawiły się głosy, zamknij mordę i rób foodhole. No więc, dzień dobry, będzie foodhol. Kupiłam roku was to naprawdę interesuje? Kupiłam banany, pomidorki oraz jedną, drugą, trzecią, czwartą i piątą cytrynę. Mięso kurczaka, twaróg President. Jeden twaróg President. Drugi. Delikatny, naturalny. Bardzo mi się podoba to, że tutaj mamy tylko 350 g produktu więc jesteśmy w stanie z Michałem to przejeść, zanim się zepsuje, w przeciwieństwie na przykład do tego kilogramowego twarogu sernikowego, który kiedyś Wam polecałem, który też jest zajebiście pyszny, no ale jest kilogramowy. No więc to jest taka, taka rozsądna opcja. Do tego tofu wędzone, serek śmietankowy do kanapy klasyczny, brunatne pieczary, mleko zwykłe dla Michała, ja zwykłego nie piję, bo po zwykłym dostaję pryszcze, ogórki, dwa bataty i pietruszka. I to w zasadzie wszystko. Dziękuję za występ, a masz tam widzę w jednym ma Mango, jak się okazuje, uwielbia oglądać futbole. Siedzi. O dziwo. <laughs> <laughs> Mango, ty lubisz tak? No coś ty, kto będzie się spodziewał, dziecko drogie? One Jakiś czas temu obiecałam Wam, że pokażę Wam, jak wygląda u mnie doczepianie. Przepraszam bardzo, białam tu skórkę od arbuza, co ona chce dokończyć. Obiecałam Wam, że pokażę, jak doczepiam włosy, ponieważ, jak już wspominałam, przez końcówkę mojej redukcji, która była zbyt mocna i zbyt ostra, wypadło mi strasznie dużo włosów. Dlatego zainteresowałam się tematem doczepiania włosów, żeby po prostu poczuć się pewniej i lepiej w nowej, dosyć dla mnie powiedzmy trudnej sytuacji. Jeśli chodzi o moje doczepy, to mam je już ponad rok. Chyba nawet półtora roku. E, tutaj jest część tego zestawu, która, którą wciągnął mi od kurze, czyli ona jest już do wyrzucenia, ale ta część się na szczęście zachowała, no i używam ją non stop. Za ten zestaw włosów zapłaciłam 600 zł, no i kupiłam je z firmy, która chyba jest... Ym, Wiem, już nie Amarbuza. ...która nazywa się Grzech Hair. W sumie jedyna moja uwaga do tych włosów to to, że one w ciągu tego półtora roku straciły dosyć dużo koloru, i widzicie, są od moich włosów, tak jakby teraz o ton jaśniejsze, a na początku były idealnie dopasowane. Ale tak poza tym to stylizm nie mogę się przypisać do niczego, są po prostu tutaj idealne. No i co do doczepiania, to te włosy mają tutaj takie klipy to są po prostu doczepy typu Clip In. Na początku wydzielam sobie paznokciami taką linię, tak jakby dwie sekcje włosów. To nie musi być równe, to nie musi być dokładne. Byle jak to zrobicie, będzie dobrze. No i zaczynam wpinać od tego środkowego klipa. Staram się go wpiąć, tak jakby tutaj na środku głowy, i po prostu delikatnie wsuwam go w dół. Zaciskam ten klip i w sumie gotowe. Teraz tylko zaciskam tak samo te dwa klipy o boczne. Przesuwam w dół i zaciskam, przesuwam w dół i zaciskam. I doczepa wpięta. To mi zajmuje sekundę. I zazwyczaj na co dzień, jeśli już doczepiam włosy, to doczepiam właśnie tę jedną dużą doczepę, bo moim zdaniem, to robi taką fajną objętość, ale jeszcze wygląda naturalnie. Do filmów natomiast albo do zdjęć, zazwyczaj doczepiam jeszcze taką mniejszą doczepę. I te lubię doczepić trochę wyżej, tak jakby, żeby dodała mi objętości tutaj na szczycie głowy. No i tutaj znowu to samo, wydzielam sobie pazurami górną część. Dolną część, też byle jak, to nie musi być absolutnie dokładnie zrobione. Wszystkie klipy mam rozpięte, no i chwytam za środkowy. Ten środkowy staram się umieścić na środku głowy, wsuwam w dół, zaciskam. No i kolejny, wsuwam w dół i zaciskam, i gotowe. Dwie doczepy wpięte. I to jest zazwyczaj moja ulubiona, doczepowa opcja. Wydaje mi się, że to wygląda całkiem naturalnie. No i one się też w tym podpięciu bardzo fajnie wsadzają w warkocze, w kok, w kitek taki niższy. Więc jakby nie robi mi, wiecie, takich problemów w codziennym noszeniu, w takim wygodnym noszeniu. Jaka ona śliczna. I ma piękne łapki. I tu też ma takie piękne, takie piękne łapki. Godzilla idzie. Mandzila. Oto, to, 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 to. A jeśli chodzi o takie, wiecie, uzupełnienie włosów, jakichś takich widocznych tutaj jeszcze luk, braków, no to wydaje mi się, że już chyba wszystko Wam pokazałam w takim jednym filmie makijażowym. Tam właśnie pokazywałam, jak to jeszcze. Zarysowuję trochę moje łysiny kredką i, i cieniem. Też tego zawsze nie robię, na przykład, wiecie, dzisiaj... O Jezu, oj, się wolnyłam, Magówce, co się wolnyłam? O, ty, kurde, głupi pędziarzu jeden. Ech, masz, płyn pan. Tak, mój cycek. I ten odcinek zanikuję Wam. Na dole, kurde, Mango, wiesz, co naprawdę z tobą tu to czuję, chcę sobie nagrać jedne małe 10 minut vloga, ale nie! Panda! Panda jest pani! Trzeba szarpać. Wiecie w ogóle, że od zeszłego tygodnia pandy nie są już zagrożonym gatunkiem, jakby chińskim tam biologom, naukowcom, hodowcom udało się odbudować populację pandy. Bardzo się cieszę, bo uwielbiam te zwierzaki. Pandy są po prostu cute swak. który byłby dyskusyjny, czym on jest z punktu widzenia urzędników, tak? Z punktu widzenia urzędu. Wróciliśmy właśnie do architektów i kumacie, że dostaliśmy pierwszą koncepcję domu, już taką z rozkładem pomieszczeń. Ta koncepcja już jest koncepcją w dużej mierze końcową, dlatego mogę Wam mniej więcej pokazać, jak będzie wyglądał nasz dom. W poprzednim vlogu już Wam wspominałam, że interesuje nas taki dom w klimacie pawilonowym, tak więc nasz dom to nie będzie jeden budynek, tylko w tym momencie wychodzą nam cztery budynki. No i tutaj od strony drogi pierwszy budynek od wejścia to będzie garaż i będzie dosyć duży, ponieważ nie będziemy mieli w tym domu piwnicy. Następnie kolejny budynek to będzie moje studio na YouTube'a. Oraz strefa techniczna, tutaj będzie jakaś kotłownia, i tutaj będziemy mieli też od razu takie, jakby drugie boczne wejście do domu. My to nazywamy brudnym wejściem, ponieważ w tej strefie organizacyjno-technicznej, w tej kotłowni, będzie też od razu właśnie prysznic dla piesków. Chcemy mieć więcej piesków, ale wiadomo, jak to z nim jest strasznie się brudzą, no i nie chcemy, wiecie, zawsze przechodzić mm, głównym wejściem do domu. Tutaj po lewej stronie mamy patio, to będzie takie patio zasłonięte pergolą. No i mamy główne wejście do domu, ono jest tak właśnie mocno cofnięte, w takiej bardziej prywatnej strefie. No i z tego wejścia możemy wejść albo do studia i do tej strefy technicznej, albo do strefy dziennej, czyli do salonu jadalni kuchni. Przez salon jadalni kuchni możemy dalej przejść do strefy sypialniano-gościnno-biurowej. No i potem dalej jest już wyjście do ogrodu, na działkę. No, i tutaj jeszcze jest planowany taki jeden taras letni, bym powiedziała. jakieś tam leżaczki, chilowanie w lato, taki odsłonięty bez, bez zadaszenia. Metraż poszczególnych pomieszczeń będzie się delikatnie zmieniał, bo jeszcze to dopracowujemy, ale generalnie taka jest w tym momencie koncepcja.